Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie i cieplutko. Dzisiaj to w zasadzie nie poradnik, a pewna prezentacja. Długo pracowaliśmy z Pawłem, mówiliśmy, czy ja zapowiadałem już Wam, że będziemy starali się być może nawet wchodzić w tematykę wydruków trzy D. E, Posiadamy bowiem drukareczkę Prusa trzy D i długo pracowaliśmy ostatnio w tak zwanym międzyczasie, czyli czytaj po nocach, nad tym, żeby przygotować naprawdę jakąś, jakąś odjazdową, porządną obudowę do naszych programatorów A T B, U S B, A S P. Słuchajcie, tutaj widzicie taką zajaweczkę, ale myślę, że warto przejść i zobaczyć dokładnie, jak to wygląda, jak to, jakie to ma właściwości, jak pasuje do mm, obudowa do programatora, czy są jakieś luzy, czy nie, czy dobre zamknięcie, czy się nie rozpada i tym podobne rzeczy. Przełączę się zatem na nowy ekran, drugą kamerę, gdzie zobaczymy tę obudowę. Och, kurczę, sorry, to nie ta obudowa. Ta obudowa pamięta jeszcze czasy, słuchajcie, to jest moja jedna z pierwszych obudów amatorsko wykonana, ale bodajże w dwa tysiące szóstym roku, słuchajcie, jakieś pudełeczko po jakimś tam, nie wiem, po jakichś scalakach czy po jakimś lekarstwie, ale proszę bardzo, programatorek i nie myślcie, on do dzisiaj działa, słuchajcie. Wprawdzie nie ma tych właściwości, tu ma wyłącznik zasilania, kanda i tak dalej, ale dobrze. Nie o tym, nie o tym mowa, nie o taką obudowę chodzi. Zobaczcie, tak jak widzieliśmy na tej zajawce, chodzi o obudowy tego typu, moi drodzy. Tu Wam pokażę. Takie sobie wezmę tutaj ze dwie obudowy. To jest taka, powiedzmy, przykryweczka. I do tego, i do tego proszę bardzo, ja Was o taka, takie dwa rodzaje obudów będziemy starali się produkować. Jak widzicie, wydrukowane one są z kilku kolorów filamentów, a więc no, trzeba się trochę tutaj nad tym na, napracować, nabiedzić, ale w efekcie końcowym wychodzi, jak ja to bym nazwał, taka batmanowska trochę obudowa, taki ma ostry, agresywny styl, ale wydaje mi się, że uzyskaliśmy w efekcie końcowym bardzo ładny wygląd. Bardzo ładnie spasowana obudowa, słuchajcie, domyka się do końca. Co więcej, ja tutaj no, nie mam jak Wam pokazać, ale poruszam przodem, tyłem, nie ma żadnych luzów. Nawet jak spadnie, to słuchajcie, się nie rozpada. Żeby ją otworzyć, to wręcz jak spojrzymy, jak ona jest dobrze zamknięta, to tu czasami bywają gdzieś tam po wydruku pomiędzy klapeczką takie, zobaczcie, to jak ją otworzyć? Śrubokręta nie ma co wsadzać gdzieś w jakieś wolne przestrzenie, żeby tego nie zniszczyć, ale delikatnie podważyć i tutaj zobaczcie, moi kochani, paznokciem przejechać, aby sobie nie złamać paznokcia, chociaż jedną część. I jedną część, proszę bardzo, delikatnie do góry możemy, o, kciukiem, bo i dopiero się taka obudowa otworzy, moi kochani. Ma piękne, spasowane dziureczki, jak widzicie od góry. Yy, pięknie widać tutaj, tu Wam pokażę, Kolorystycznie, gdzie mamy wyłącznik zasilania, gdzie podajemy pięć woltów, wtedy nam się zapala, zaświeca. Tutaj ta na górze programatora diodka zielona, one są akurat wlutowane, te diodki e, takie słabo świecące, ale moi drodzy, e, można sobie, jak chce ktoś zmoddingować, modding zrobić takiego programatora, to może sobie taką diodkę, że tak powiem, podrasować, zmienić na ostro świecącą, bo ostro świecąca jest diodka czerwona w tym miejscu i niebieska w tym miejscu. Jak to wygląda w rzeczywistości, zaraz zobaczycie. Przy czym będą dwa warianty tej obudowy. Zobaczcie, że tutaj pierwsza to jest i ta będzie ciut, ciut tańsza, a druga ciut, ciut droższa, a pięknie się zamyka, naprawdę to się nie rozwala. Wielokrotnego użytku. Pierwsza obudowa będzie w takim tonie kolorystycznym, przy czym ten pasek w środku będzie albo biały, albo przeźroczysty, taki półprzeźroczysty. O, pokrywka zawsze będzie biała i tu jest takimi kolorkami, gdzie tu zasilanie, masa, znaczy wyłączenie, niebieski symbolizuje wyłączenie zasilania na zewnątrz, zielony włączenie. Widać bardzo łatwo, słuchajcie, mam nadzieję, że w tej kamerze Wam po, po, w porównaniu do poprzednich obudów, które robiliśmy, takie prototypy, które kiedyś były przy, przy okazji akcji Polak Potrafi, tu pięknie suwaczek wystaje poza, a więc można bardzo wygodnie przełączać i bardzo pięknie wystaje przycisk reset, którym można resetować zewnętrzne układy, jeśli nie mamy wbudowanego przycisku reset właśnie w jakimś swoim docelowym układzie. I to będzie taka jedna, jeden, jeden wariant kolorystyczny. Drugi wariant kolorystyczny, ten będzie, nie wiem, tam o złotówkę, dwie złotówki, może drożej. Będzie posiadał tą, tą całą taką wanienkę czy dół w kolorze czarnym, spójrzcie. A po środku jest taki niby półprzeźroczysty paseczek, ale z nim coś się wiąże. Zaraz Wam o tym powiem. Tutaj również przykryweczkę możemy, po założeniu przykryweczki uzyskujemy, moi drodzy, dokładnie taki sam efekt programatora, tak? Tylko ja bym musiał tu jakąś przykryweczkę zdjąć. Teraz Wam zamknę, tak żeby było widać, że mamy dwa pełne programatory. Zobaczcie, o, na bieżąco przy Was montuję sobie ciach. Zacisnąłem i mamy taki czarny programator elegancki, przy czym ten będzie, ta obudowa będzie miała nazwę Fluo. I tutaj do wyboru, do koloru, kto będzie uważał za stosowne, to taką obudowę sobie wybierze, zakupi czy nabędzie, słuchajcie. Przy czym dlaczego ten się nazywa Fluo, ta wersja? Fluorescent, moi drodzy. Otóż ta, ten paseczek, jak ja to nazwałem, ta wersja obudowy będzie widoczna nawet w nocy, słuchajcie. Otóż jeśli ją naświetlimy w świetle tutaj powiedzmy jakimś słonecznym, no nie powiem, no to już sobie wyobrażacie, co będzie. Kiedyś były takie zegarki, gdzie te minuty i tak dalej świeciły fluorescencyjnie. Ten paseczek pięknie świeci fluorescencyjnie. Ciężko mi tu przy całym świetle teraz pokazać, jak to wygląda, ale przełączę się na inny ekran i tutaj zobaczcie, o, już widzicie sobie takie zdjęcie, jak to wygląda, czy może wyglądać taka obudowa, proszę bardzo, w lekkim półmroku albo w półmroku, no, ten paseczek, znaczy w mocnym dość półmroku, ten paseczek zaczyna emitować światło. Jak to wygląda? Może tu jeszcze jakaś foteczka, proszę bardzo, leży na klawiaturze.
To światło nie jest mocne, nie spodziewajcie, że ono tam oświetli otoczenie, ale widzicie, że delikatne refleksy nawet tutaj leży na klawiaturze, daje. Tu w całkowitej ciemności próbowałem zdjęcie zrobić. Ten paseczek naprawdę ładnie wygląda, więc można sobie dobrać obudowę w zależności od tego, co potrzebujemy, do koloru, do wyboru. Bardzo fajne obudowy, wydaje mi się, są przygotowane. Ale pewnie jesteście ciekawi, jak to wygląda w praktyce, czyli w życiu, jak to wygląda, gdy te diody się świecą i dlaczego akurat takie, a nie inne kolory dobraliśmy. Już Wam to e, pokazuję, ale dajcie mi tutaj sekundeczkę przerwy, zaraz wracam. Hej! Już jestem, moi kochani. A zatem weźmy sobie jakieś gniazdko U S B, tutaj mam na kabelku i proszę bardzo, może na ekranie najpierw pokażę Wam, e, może w tej kamerze, e, zaraz postaram się to pokazać, że jak uruchomię, e, włączę ten programator dopiero po chwili, tutaj przysunę sobie kabelek, dopiero wtedy, gdy będę miał uruchomiony M K A V R kalkulator na ekranie, już mi się oprogramowanie uruchamia. Zaznaczona jest w M K A V R kalkulatorze opcja w ustawieniach test A T B U S B A S P on start, to co spowoduje takie ładnie, ładne mignięcie dla, o, wyłączyłem niechcąco, na starcie diodkami, żeby nam się zaprezentował właśnie ten wygląd. I proszę bardzo, podłączam tak na sucho obudowę z tą wersją czarną, proszę bardzo. I widzicie, proszę bardzo, tak to ładnie się nam tutaj zaświeciło. Zaraz sobie przetestujemy dalej. Jak widzicie, w pełnym świetle nie widać tutaj za bardzo, nie przebija to światło od zielonej diody, ale gdy przyciemnię rękami, to widzicie, że ta diodka tam fizycznie świeci. Spróbuję wyłączyć jedną z lamp, tutaj zrobi się ciemno generalnie, ale może, może, może uda się zobaczyć lepiej to oświetlenie, słuchajcie. Już zmniejszamy, zmniejszamy, zmniejszamy. Ale nie, nawet w takim przypadku tego się nie da za bardzo zobaczyć, więc zwiększam znowu tutaj bieżące oświetlenie i spróbuję tylko przyciemnić jeszcze raz obydwiema dłońmi. O, proszę bardzo. Tak te diodki sobie prześwitują tutaj. O, z boku widać, z drugiej, z drugiej strony zapomniałem, bardzo ładnie też ta zielona diodka sobie prześwituje, tak? Jak to wygląda w działaniu? Wezmę sobie, zrobię odczyt, test jakiś hex Atmega trzydzieści dwa, flash i uwaga, robię wykonaj. Spójrzmy, jak to działa. O.
Ach, no tak, tylko że trzeba by było podłączyć coś jeszcze do programatora. Sprawdźmy zatem, moi kochani. Podłączę, ale to już przełączę się na inną kamerę. Podłączę sobie przewodzik Kanda. Tutaj biorę, moi drodzy, tylko sobie też tutaj powiększenie zmienię na tym. Biorę sobie zestawik A T B, do którego się po prostu podłączę zamiast wbudowanym programatorem, to proszę bardzo tym, że właśnie, oj, odwrotnie, tu mi będzie łatwiej podłączyć to wszystko. Podłączę sobie tak, tutaj, o, ciach. I do zestawu A T B, zaraz to przytrzymam tak, żeby było widoczne. W międzyczasie <coughs> niech będzie zasilanie wyłączone. A teraz zobaczcie, dzięki temu, ach, ślepy jestem przez kamerę, jak patrzę. <coughs> O, proszę bardzo. I spójrzcie, suwaczek jest przestawiony w dół. Mam nadzieję, że to widać. Suwaczek jest przestawiony w dół, a zatem, a zatem jest wyłączone zasilanie. Teraz przesunę go wygodnie palcem w górę. Proszę bardzo, włączyło się zasilanie zestawu, diodki zaczynają działać, a zatem spróbujmy teraz odczytać wsad, żeby popatrzeć, jak przepięknie wygląda sobie tutaj. Tu się pytanie mi zadaje, czy... O, proszę bardzo, dodatkowo widać czerwoną diodę, niebieska sobie mruga ładnie, zielona też, jak tak widzicie, bardziej nam przebijało światło czerwone. Proszę bardzo, wszystko ładnie to wygląda. Ale teraz sobie weźmy drugi programator, sprawdźmy, jak to światło się rozchodzi, bo to, słuchajcie, nie było tak projektowane tak sobie, tylko wszystko było tak projektowane, żeby jak najpiękniejsze były efekty przy okazji świetlne dla diod świecących. No niestety lubię interfejsy użytkownika, również te sprzętowe. E, proszę bardzo, tutaj też zasilanie najpierw odłączone. Diodki sobie pomigały. Teraz, w, teraz włączam zasilanie, proszę bardzo. U S B A S P chyba mi się nie podłączył, coś mi tu akurat teraz, słuchajcie, jak to zwykle na wizji bywa, szwankuje, podłączę. Powinien się wykryć w M K A V R kalkulatorze. Zróbmy, sprawdź podłączony A V R jest, wykrywa się, dobrze. I teraz znowu sobie zrobimy, moi kochani, odczyt flesza i proszę bardzo, już nam będzie działało tak z M K V R kalkulatora i proszę bardzo, tutaj światełko się trochę inaczej rozchodzi. Oczywiście w kamerze to jeszcze troszkę inaczej widać, moi drodzy, niż na żywo. Na żywo to, to rozchodzenie się kolorów wygląda naprawdę jeszcze bardziej rewelacyjnie. Bardzo ładnie, obudowy są wygodne i słuchajcie, mam dla Was tutaj ciekawostkę. Otóż jak zwykle dla wszystkich patronów, jeśli chodzi o nasz kanał, ale uwaga, dla wszystkich patronów, nieważne od kwoty, od kwoty wsparcia, ale dla długotrwałych patronów, tacy, którzy są patronami już co najmniej nie od czterech, a od sześciu miesięcy. Specjalna oferta, bo tu chodzi o naprawdę stałych patronów. Jeśli więc jesteś nieprzerwanie sześć miesięcy patronem na naszym serwisie patronite kropka p l, moi kochani, to możesz taki, ubiegać się u nas o taki programator przy jakimś zakupie w naszym sklepie, to dostaniesz go zupełnie gratis, zakładając, że no, będziesz chciał taką obudowę nabyć. Oczywiście wybierzesz sobie, czy chcesz tę obudowę fluo, tak zwaną, czyli fluorescencyjną, czarną, z tym denkiem czarnym, czy też obudowę pomarańczową. Myślę, że obydwie mają swój charakter, ale będzie mógł sobie każdy patron wybrać jedną taką obudowę dla jednego patrona. Pamiętajcie, dla patronów, którzy minimum sześć miesięcy wspierają nasz kanał. Co ważne, będzie można się ubiegać o tę obudowę od momentu ukazania się tego poradnika przez tylko dwa miesiące czasu, tak? Przez dwa miesiące czasu, a zatem jak dzisiaj mamy powiedzmy dziesiątego maja, to dziesiątego czerwca do dziesiątego lipca. Później już nie będzie można ją nabyć normalnie w sklepie, tak, dla patronów. Patroni czy nie patroni i tak dalej. Pozostałe osoby oczywiście będą mogły nabyć taką obudowę w sklepie i tutaj jeszcze raz przypominam, niezależnie od wartości wsparcia, każdy patron może otrzymać taką obudowę. Ach, nie dodałem jeszcze jednej rzeczy. Jeśli wcześniej patron nabył w naszym sklepie bądź gdziekolwiek indziej e, programator nasz A T B U S B A S P, oczywiście taki jest wymóg, czyli być patronem od sześciu miesięcy, mieć zakupiony programator A T B U S B A S P, tak? I warunków nie ma, jeśli chodzi o kwotę wsparcia na Patronite. To jest nasz ukłon dla wszystkich, którzy wspierają nasz kanał. Mam nadzieję, że to taki dodatkowy, fajny gadżet. Normalnie w sklepie ta obud- te obudowy będą w granicach, powiedzmy, no teraz nie wiem, na razie wstępne tam kalkulacje, jakie robiliśmy, to w granicach osiemnastu do dwudziestu złotych. Może jedna będzie kosztowała osiemnaście, ta pomarańczowa, ta czarna z tym fluorescencyjnym paskiem dwadzieścia złotych. Może ciut taniej, może ciut drożej. Coś w tych granicach w sklepie będzie. To będzie też przy okazji fajny motyw, żeby poprzez zakup takich obudów, jeśli na przykład nie możecie wspierać na, poprzez kanał Patronite, to zakup takiej obudowy będzie również wsparciem naszego kanału, a myślę, że bardzo przyjemnie będzie się pracowało, programatorek zabezpieczony przed jakimikolwiek zwarciami przypadkowymi, no niesamowita rzecz. Dobrze, moi kochani, to by było na tyle. Widzicie, jak się prezentują nawet na tym obrazku te obudowy. Yy, mam nadzieję, że gdy na żywo je zobaczycie, to się przekonacie, jakie są naprawdę fajne. Przy czym przypominam, że te fluorescencyjne, moi kochani, to trzeba gdzieś naświetlić na słońcu jakąś lampą, fajnie, a potem spróbujcie sobie popatrzeć w ciemności z daleka, będzie widać ładnie, gdzie leży programator. Nawet gdybyście go szukali po ciemku. Taki mały gadżet, ale tam mówię, ten filament jest trochę droższy, ale warto go czasami zastosować. Zresztą tutaj będziecie dobierali sobie też obudowę w zależności od koloru i będą raczej tylko takie dwa warianty kolorystyczne, innych nie będziemy tworzyć. To by było na tyle, moi kochani.
Zachęcam Was do zakupów w naszym sklepie atnel kropka p l i zachęcam do nabywania tych obudów, które po tym poradniku mam nadzieję, że szybciutko już trafią na półki naszego sklepu i będą, mam nadzieję, w ciągłej już sprzedaży, nie tak jak te poprzednie, które były taką serią pilotażową tylko. To było na tyle, uciekam, hej, pa pa.